Szczęść Boże, witam Was, kochani, serdecznie, kochani parafianie. W niedzielę rozpoczęliśmy kolejny rok liturgiczny, rok kościelny. Rozpoczęliśmy adwent. Zawsze na początku roku składamy sobie życzenia. Ja również chciałem Wam, kochani, złożyć życzenia szczęśliwego, dobrego, błogosławionego nowego roku kościelnego, żebyśmy ten czas umieli w sposób właściwie wykorzystać, te wszystkie łaski, które Pan Bóg w tym roku chce nam udzielić, to błogosławieństwo, którym chce nas obdarzyć. Ważne, żeby być otwartym, dlatego na początku adwent. Adwent to czas pewnej refleksji. Ile miejsca jest w sercu naszym dla Pana Boga? Na ile my oczekujemy na Jego przyjście, żeby coś w naszym życiu zmienił, czy nam też na tym zależy, czy tego chcemy. Życzę Wam, kochani, no właśnie tego chcenia, tego coraz pełniejszego, większego otwierania się na przychodzącego Pana, na Jego świętą obecność, żeby nas błogosławił, uświęcał, żebyśmy byli naprawdę szczęśliwi. Szczęść Boże.